Bardzo serdecznie dziękuję za zaproszenie. Pan marszałek powiedział, że to skromna uroczystość, ale jakże ważna. Chciałbym po pierwsze pogratulować Państwu funkcjonariuszom Policji i Straży Pożarnej osiągnięć. Jesteście dla nas wzorem, dlatego że Wy w swojej codziennej pracy realizujecie najbardziej podstawowe zadanie, jakie jest przypisane państwu. Chronicie życie, zdrowie i mienie obywateli, a Wy, jak powiedział pan marszałek, jesteście tą creme de la creme naszych służb Straży Pożarnej i Policji. Jesteście wzorem zarówno dla swoich kolegów funkcjonariuszy, jak i dla wszystkich pozostałych, dlatego serdecznie gratuluję. A pozostałe gratulacje chciałem na ręce pana marszałka złożyć, ponieważ to wspaniale, że samorząd województwa łódzkiego również dostrzega to, w jaki sposób służby na terenie naszego województwa działają i że państwa dzisiaj wyróżnia. Nie będę mówił dłużej, dlatego że to jest państwa dzień, a nie nasz, więc jeszcze raz bardzo serdecznie gratuluję wszystkim. Dziękuję.